Siema, dzisiaj pokażę wam podstawy interakcji społecznościowych w Genshin Impact. Zapraszam do oglądania. A więc tak, klikamy sobie tutaj w naszą postać, no i jak widzicie, mamy tutaj takie menu, tak? Na początku wejdźmy sobie w eventy. I tutaj mamy eventy jakby, które aktualnie dzieją się w grze, tak? Tutaj mamy skiny do Lisy oraz Kei, tak? Tutaj jakieś różne brońki. Spoko, czyli coś, co możemy teraz zdobyć. Tutaj możemy sobie wypróbować postać. Raiden Shogun. Niezłe. Poza tym mamy tutaj też Yoimię, Chevreuse, Kujou Sarę oraz Bennetta. Bennett. Tutaj też już to wcześniej odebrałem sobie poza kamerami, tak? Tutaj mamy takie, no nie wiem, co to w sumie jest, jakaś taka statuetka. No i tak, tutaj mamy wydarzenia społecznościowe, tak? Poza tym mamy też wiadomości społecznościowe. Stąd się dowiadujemy o tych wszystkich eventach. Tak, tutaj mamy te wszystkie info. Ale też mamy od gry. Tutaj mamy też community, tak? Wchodzimy tutaj. Można sobie się zagłębić w to. To tutaj zostawiam to dla was, jak chcecie się zagłębić w społeczność Genshin Impact. A jeśli chodzi o ten filmik, to tyle. Dzięki za oglądanie. Siemano!